Niestety Lachu w Trasie usunął jednym kliknięciem materiał z Czech. Tak więc jedyne, co mogę złożyć, zostaje nam powrót do Lublina. Ale że dużo osób dopytuje, postanowiliśmy wrzucić ten krótki filmik. Tak więc pozdrawiam widzów Lachu w Trasie.
No, mamy godzinkę 4:30. Jeszcze 40 minut jazdy. Zrobi się pauzę, będzie drzemka. Muszę troszkę odpocząć. Także gonimy w stronę Lublina. I MOP Michałowice zjedziemy sobie na pauzę. 15 minut przerwy, bo mnie spanie łamie. Nie będę drzemał, później się drzemnę nad ranem, dopiero trzecia. Ślisko w cholerę jest ogólnie. Trzeba się wolno poruszać, także wjeżdżamy na Orlen. Kuźwa, ale ciasno. Chyba nie będzie tu gdzie przyparkować. No nic, spróbujemy gdzieś się tu zatrzymać.
Kieruj się na wschód.
Na chwilę się tu gdzieś zatrzymam. No jak widzicie, przy piątku wszyscy, kurde, na parkingu stoją, odpoczywają. No kuźwa, nie wiadę. Zaraz tu coś muszę wykombinować. No i niestety nie było się tu gdzie jakoś rozsądnie przytulić. Także jedziemy dalej.
Give it to me like.
Wrocław, Wrocław. Most. No dzień dobry, moi drodzy. Wracamy sobie z Czech. Jestem obok Wrocławia. Zjeżdżamy na Lublin i wolne. W tym tygodniu dobre dwa kółeczka były na Czechy właśnie. W Lublinie będę miał zrobione około 4000 km, także wyczynowo dosyć w tym tygodniu mocno, mocno pojeżdżone. Będę w Lublinie około godziny 10. Zrobimy sobie pauzę pewnie do niedzieli albo do poniedziałku. Zobaczymy, co tam będzie dalej do załadunku. A więc tak się sprawy mają. Mamy godzinkę 2:45. Jadę trochę śpiący. Wstałem o północy. Spałem na Zgorzelcu przy granicy z Niemcami. Sorry. Więc na spokojnie wszystko. Kontynuujemy podróż nocną. Do zobaczenia, do później.
What you feeling? I'ma take you for a ride. Let me take it off your mind, 'cause you know it's a season. And I move, and I move, and I move when I ride. And I move, and I move, and I move when I and I move, and I move, and I move when I ride. And I move, and I move when I, yeah. I get so tired of making me take your night. Predicting it's all that I do, 'cause yeah. I let you show, don't let you in on my life. I tell you the things that you need to know. I know you like that, I know you need that. The way you're moving your body, don't need your feedback. I know it makes sense, don't know I play pretend. I guess the seasons change.
Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, zostaw subskrypcję i łapkę w górę. I wszystkie komentarze mile widziane. Pozdrawiamy wszystkich telewizów Lachu w Trasie.